Czy to prawda, że S L U P P działa lepiej jak Clen? S L U P P trzy trzy dwa to zdecydowanie dużo bezpieczniejsza alternatywa dla klenbuterolu i już Wam tłumaczę dlaczego. Klenbuterol to silny beta dwa agonista adrenergiczny, działa wyjątkowo silnie na nasz układ nerwowy, powodując, y, wyrzut adrenaliny. Więc bardzo mocno nas pobudza, ale też podnosi ciśnienie, powoduje drżenie rąk, bezsenność i też obciąża serce. Efekt faktycznie jest imponujący, bo jest szybkie spalenie tłuszczu, ale przede wszystkim kosztem naszego zdrowia. A S L U P P trzy trzy dwa działa zupełnie inaczej. Jest to agonista receptora R E V E R B, czyli reguluje rytm dobowy, metabolizm tłuszczów i nasze mitochondria. E, Nie pobudza układu nerwowego, tylko zwiększa tempo spalania tłuszczu, ale na poziomie komórkowym. No i wtedy wiadomo, poprawia się wydolność, regeneracja energetyczna i po prostu mamy więcej energii. Zero stresu dla serca, zero drżeń rąk, zero spadków energii, a efekty użytkowników mówią same za siebie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat S L U P P trzy trzy dwa, to zapraszam do śledzenia strony research lab kropka store i zapominajcie o kodzie zniżkowym A A pięć.